Dzisiaj jesteśmy na pograniczu Płaszowa i Kozłówka w Krakowie i takie cudo niedawno znalazłem właśnie. Dom nie ma ani bramy, ani drzwi. Słyszę jakiś głos. Czy to tutaj ktoś jest, tak?
Tak, ze środka słychać głosy. No jak to wygląda?
Mhm. Ktoś jest pewnie u góry. Mhm, albo z tyłu.
Albo tu z prawej jest pomieszczenie, wiesz?
Dobra. Tam ktoś jest, tam ktoś mieszka.
No.
No, przejdziemy po cichu, to nawet nie zauważą. O Jezu, jaki tu jest śmietnik. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Jest śmietnik aż pod sufit prawie. No ładnie. Chodźmy na podwórko.
Czuję grilla.
No i to samo.
To jest grill.
Tu jest jakaś komórka pod schodami.
To jest grill.
Aha, tu sobie grilla robią ludzie.
Mm.
Faktycznie zrobili sobie takie miejscówkę. Nawet drzwi wyrwali.
Chodź na górę.
Lepiej uważać na nogi, bo... O Jezus Maria, tu jest wszędzie nasrane. Ała. Balkonik. A tu jest coś zabezpieczone. Przybite gwoździami. Ciekawe. Nie będziemy tam zaglądać, nawet nie chcę wiedzieć.
Tu też jest zabezpieczone, a tutaj dach się rozwala. O, ktoś ma tam pomieszczenie, nie będziemy tam zaglądać. Idziemy piętro wyżej. Pomalutku. Barierka jest w opłakanym stanie. A to co? Okej, tu była jakaś drukarka. O, sąsiedzi. Jakaś komórka. A to co? Ktoś tu coś zabezpieczył. Być może chodziło o to, żeby ktoś... Tu są drzwi. I tu zamknięte na kłódkę. Tu też jest coś zabezpieczone. Nie będziemy tam wchodzić. Ale zobacz. Budynek generalnie jest zamieszkany. Tak zwany squat po prostu, czyli ludzie sobie tutaj mieszkają. To pomieszczenie było zamknięte ze drzwiami. Tamto również było zabezpieczone kocami i tam u samej góry również. Tak więc nawet nie będziemy próbować wchodzić. Szczerze mówiąc, obejrzymy sobie to z zewnątrz, nie chcemy jakichś problemów. Uroczy budynek. I jak już jesteśmy przy opuszczonym domu, no to mamy też opuszczony samochód, który już zarasta mchem. Chociaż w środku jest utrzymany ładnie. Ktoś go tu po prostu zostawił i nigdy więcej nie odebrał. Ma nawet wykupiony abonament na rok 2010. To trochę temu już minęło. No i samochód po prostu powolutku, powolutku siłami natury jest zjadany. Hyundai Sonata. Nietypowe, no nie wiem, czy przypomina jakiegoś Daewoo czy coś takiego, ale szczerze mówiąc takiego samochodu nawet nie kojarzę za bardzo na polskich drogach. No, wszystko zgnite. I mech się ten... Aż ciekawe, że nikt tego od 8 lat nie sprzątnął z ulicy.